Polacy w referendum akcesyjnym w dwa tysiące trzecim roku zgodzili się na wejście do Unii Europejskiej opartą o, która była oparta o swobodę przepływu ludzi, kapitału, usług oraz dóbr. W zamian za to, że otworzyliśmy swój rynek dla zachodnich korporacji, które bardzo brutalnie i często nieuczciwie zaczęły od razu rywalizować z polskimi małymi firmami, miał do nas popłynąć szeroki strumień pieniędzy. Polacy nie zgadzali się na Unię Europejską, która będzie nakładała na nich nowe podatki, zaciągała dług i w zamian za to jeszcze nie będzie dawała nam żadnych pieniędzy. To na pewno nie było to, czego oczekiwali Polacy. Polski rząd zachowuje się w taki sposób, jak gdyby mógł bez żadnych ograniczeń oddawać nowe kompetencje Unii Europejskiej, nie dostając nic w zamian. To już nawet nie jest handel czy też kupczenie polską suwerennością, to jest oddawanie polskiej suwerenności za darmo. Jeżeli Unia Europejska zacznie nakładać nowe podatki, ten podatek cyfrowy, podatek od usług finansowych czy też podatek emisyjny, to koszty życia w Polsce jeszcze wzrosną. Jeszcze ciężej będzie się tutaj żyło, inflacja będzie jeszcze wyższa. Jeżeli kolejny sektor usług czy też dóbr będzie obciążony nowymi podatkami, z których dochody w całości będą trafiać do Unii Europejskiej, a nie do polskiego budżetu. To idzie w bardzo niepokojącym kierunku i warto zapytać Polaków, czy to jest rzeczywiście to, o co im chodziło, kiedy w roku dwa tysiące trzecim głosowali za wejściem do Unii Europejskiej. Stąd proponujemy, żeby przeprowadzić referendum, które miałoby dwa pytania. Pierwsze. Czy zgadzasz się na to, żeby Unia Europejska nakładała nowe podatki? Zgodnie z artykułem dwieście siedemnastym polskiej Konstytucji podatki w Polsce są nakładane drogą ustawy, nie drogą decyzji jakiejś rady, której nikt nie zna, mającą siedzibę w Brukseli, tylko w drodze polskiej ustawy. Tymczasem za zgodą polskiego rządu podatki są nakładane drogą decyzji i wydaje się, że wypadałoby to sformalizować, ulegalnić, tak żeby podatki w Polsce były legalne. Być może Polakom mało jest tego, że podatki i składki nakłada na nich Mateusz Morawiecki bez opamiętania. Być może bardzo chcą tego, żeby dodatkowo łupiła ich jeszcze Unia Europejska. Wydaje mi się to bardzo mało prawdopodobne, ale oczywiście wypada Polaków zapytać, czy sobie tego życzą. Drugie pytanie dotyczyłoby tego, czy zgadzasz się na powiększenie zasobów własnych Unii Europejskiej oraz dalsze rozszerzanie kompetencji Unii Europejskiej. Polacy zgodzili się w dwa tysiące trzecim na przekazanie konkretnych kompetencji Unii. Nie wszystkich możliwych, ale konkretnych. Potem mieliśmy traktat lizboński, który już nie został zatwierdzony w drodze referendum. Nikt Polaków już się o rozszerzenie kompetencji Unii Europejskiej nie pytał. A potem dalsze rozszerzenia to już było nawet nie w drodze traktatu, tylko w drodze jakichś ustaleń wewnętrznych w Brukseli. Polacy muszą się wypowiedzieć, czy rzeczywiście to jest kierunek, w którym chcą dążyć. Po nieudanym eksperymencie z tak zwaną Konstytucją Europejską, która została odrzucona w referendum przez Europejczyków, w Brukseli bardzo boją się pytać ludzi o zdanie.
Na ustach mają bez przerwy demokrację, natomiast w rzeczywistości są ciałem wybitnie niedemokratycznym. Oddajmy głos ludziom, zapytajmy ludzi, czy rzeczywiście kierunek, w którym zmierza Unia Europejska, jest tym, w którym kierunku chcemy iść.